Chłopek jedzie sobie na rowerku, trzymając kij w ręce. Kod działa poprawnie. Chłopek wkłada w szprychy rowera kijek. Próba podniesienia wersji Pythona. Chłopek leży wywalony, wszystko go boli. To jest takie prawdziwe i przyznam się szczerze, to jest jeden z głównych powodów, dlaczego czekam bardzo często z update'em wersji Windowsa i systemów operacyjnych na moich telefonach, bo z reguły właśnie tak to się kończy. A w dzisiejszym odcinku nudna technologia Mathler. Czas zacząć. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest ITea Morning na dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W dniu, kiedy to nagrywam, jest dzień herba, Światowy Dzień Herbaty, więc piję herbatę purę. Jaka to była pura? Patrzę na moją...
Pomarańcza imbir.
Pomarańcza i imbir. I też dorzuciłem, dokleiłem sobie pomarańczę tutaj. Bardzo fajna, bardzo fajna. No i ITea Morning to jest wasz zbiór ciekawych artykułów ze świata I T. Jeden bardziej techniczny, jeden miękki, gdzie może pójść wszystko, po prostu co mnie w jakiś sposób zaciekawi. I żeby nie przedłużać, przechodzimy do naszego pierwszego materiału, który jest o nudnych technologiach. Autor poru- autorka, przepraszam, porusza temat podejmowania decyzji w technologii i dlaczego technologia jest nudna. Ogólnie to jest bardzo ciekawy artykuł, bo zaczyna się od w pewnym sensie, wydaje mi się, że to jest trochę pójście za daleko, ale można powiedzieć, że podsumowania innego artykułu o wyborze nudnej technologii. Przyznam się szczerze, mam wrażenie, że tamten artykuł kiedyś mieliśmy. Jak na niego patrzyłem, wydawał mi się znajomy, ale nie poświęciłem cza- dość czasu, żeby sprawdzić, czy faktycznie go kiedyś poruszaliśmy. No i, i autorka doszła do bardzo ciekawych wniosków, że tak naprawdę wybór technologii, jaki używamy, ma dużo wspólnego z kulturą naszej organizacji. I ja myślę, że to podobnie jak prawo Conwaya ma, ma dużo w sobie prawdy, że tak naprawdę to jak i czy wybieramy nowe technologie zależy od kultury naszej organizacji. Współpracuję czasami w ramach konsultacji z firmami, gdzie jest tak skostniały proces, jest tak przekomplikowany, że nawet próba dodania nowego, drobnego narzędzia, które ułatwi życie, jest niemożliwa, że nikt nie chce tego próbować, bo to nie ma szansy powodzenia i zajmie dużo nerwów, dużo czasu. Z drugiej strony są firmy, które praktycznie każdy zespół używa co innego i nikt nie wie, kto czego używa, więc jak najbardziej to widzę, że jest w tym wartość. I autorka tak trochę przygląda się z temami, e, pewnymi tematami. Zaczyna od czegoś, co he, mam trochę mieszane uczucia, bo tak naprawdę długoterminowo y, koszt dodania, y, koszt utrzymania technologii jest o wiele wyższy niż krótkoterminowy bene- benefit, który daje, że się szybciej w danej technologii tworzy, podniesienia velocity. I ogólnie bym się z nią zgodził, że tak, faktycznie ten koszt, jeśli mierzymy o, nie wiem, o, o yy, yy, pracogodzinie, czy jak tam się projekt nazwa ta miara. Jak najbardziej się zgodzę. Czas, który w to inwestujemy, będzie długoterminowo miał o wiele większe znaczenie niż czas tu i teraz. Tylko jest jedno ale. Ten parametr zapomina o czymś, co w obecnym świecie jest najbardziej ważne. <clears throat> Time to market. Yy, czasami z perspektywa tego, jeśli my nie będziemy pierwsi, nie będziemy w stanie szybko dowozić, to tak naprawdę tracimy bardzo dużo opportunity i tak naprawdę to z tego, że może długoterminowo koszt utrzymania przez wybór takiej technologii będzie droższy, tak długo jak nasz time to market będzie bardziej opłacalny, bardziej możliwy do uzyskania szybciej, często takie rzeczy się opłacają. Więc tutaj bym powiedział, że jak najbardziej się z nią zgadzam, że jeśli chodzi o koszty utrzymania, to może tak to wyglądać, ale to nie znaczy, że benefity szybszego czasu do, dostarczania będą stracone. Kolejny punkt, który autorka podnosi, przyznam się szczerze, kompletnie nie zrozumiałem, o co jej chodzi. W sensie daję przykład o tym, tytuł jest, że ludzie mają bardzo, bardzo mają swoje opinie różne na temat baz danych, zwłaszcza bazy relacyjne są obecnie trochę uważane za passé i tak naprawdę jest tutaj dużo, dużo dyskusji, że jeszcze paragrafie na temat tego wolności deweloperów. Nie do końca to zrozumiałem, o co chodzi, ale autorka podsumowuje ten punkt, że tak naprawdę jeśli chodzi o wybór, yy, wybór narzędzi, to to jest duża dyskusja między właśnie, yy, właśnie tą wolnością wyboru, a po prostu yy, solidnym procesem podejmowania decyzji. Nie, nie odczytałem, przyznam się szczerze, tego punktu, jak ona sama go podsumowała, ale dobrze, niech tak będzie. I tak naprawdę autorka podnosi, że naszym, ostatecznie rzecz biorąc, naszym celem jest zaprojektowanie i utrzymywanie produktu, systemu, który po prostu wspiera nasz biznes. I niekoniecznie to oznacza właśnie wybór jakiejś nie wiadomo bardzo nowoczesnej, bardzo super technologii. Jak się najbardziej zgadzam. Są wybory, gdzie czasami po prostu wybór starej, dobrze sprawdzonej technologii ma o wiele więcej sensu niż eksperymentowanie z nowymi zabawkami. Z drugiej strony jesteśmy właśnie w momencie, gdy wchodzi A I. I tak naprawdę jest duże ryzyko, zobaczymy, jak to się potoczy, że firmy, które w to nie pójdą, które nie będą wspierać tych narzędzi gdzieś wewnętrznie w ramach procesu, nie będą ich testować, dołączać, na długą metę mogą zostać daleko w tyle. To jest oczywiście jakieś ryzyko do podjęcia, bo może się okazać, że jednak A I okaże się perspektywicznie ogromną klapą i z tego wyjdzie, wyjdzie świat. Wątpię, ale jest takie ryzyko. I wtedy no, ci, którzy tego nie wybrali, mogą być w lepszej pozycji. Więc to jest zawsze ten wybór, e, gdzie to jest. Czy po prostu e, także jak bardzo my jesteśmy, musimy się przygotować na możliwości rozwoju w przyszłości. Powinniśmy mieć na tyle zrobione wszystkie konstrukcje, żebyśmy byli dość otwarci do zmian. I to jest właśnie jakiś dług techniczny do spłacania. I tak jak mówiłem, musimy wspierać business outcome. I czasami możliwość dowożenia szybciej jest tutaj najważniejsza.
Autorka podsumowuje to wszystko, że tak naprawdę powinniśmy mieć proces, który wymaga, żeby ludzie rozmawiali z innymi ludźmi. I tu się jak najbardziej zgadzam. Nieraz widziałem problemy z procesem wyboru narzędzi, że po prostu jeden zespół wybierze narzędzie i on przepcha, żeby używali go wszyscy, a to narzędzie kompletnie nie, nie nadaje się do potrzeb innych zespołów. Dobrze, idziemy do naszego następnego materiału. I to nie jest tak naprawdę materiał. Chciałem wam przedstawić taką gierkę, która ostatnio mnie trochę wciągnęła, nazywa się Mathler. Jeśli pamiętacie, około rok temu yy, rynek, rynek to może zostać powiedziane, ale był taki okres, że wszyscy grali w Wordle, czyli gra, gdzie było trzeba zgadnąć codziennie pięcioliterowe słowo, yy, które tam dostawa się podpowiedzi w kolorach liter. Mathler działa bardzo podobnie. Codziennie mamy zagadkę matematyczną, ale działa to na odwrót. My tu znamy odpowiedź, mamy wynik naszego działania i po prostu korzystając z prostych działań matematycznych, dodawanie, mnożenie, odejmowanie, dzielenie, musimy uzyskać ten wynik. I jak widać, mamy sześć pól i musimy uzyskać kolejny wynik. Ja już tą dzisiejszą zagadkę zrobiłem, więc znam odpowiedź, albo przynajmniej znałem, nie jestem pewien, że pamiętam. Więc teraz tak na szybko wam pokażę, o co w tym chodzi. Yy, czyli po pierwsze widzimy, że mamy sześć pól i mamy uzyskać sto osiemnaście. No to, yy, no to co możemy zrobić? Możemy zrobić sobie, do, nie możemy zrobić dodania dwóch dużych liczb, bo będziemy mieli za dużo pól, więc trzeba trochę pokombinować. Yy, co może być? sto dwadzieścia to jest yy, sto dwadzieścia, liczę na szybko teraz w głowie, to będzie yy, <laughs> problem z szybkim liczeniem w głowie. trzydzieści razy cztery to będzie trzydzieści razy cztery to jest sto dwadzieścia minus dwa, uzyskaliśmy jakiś wynik. No i tak jak w Mathlerze mamy zaznaczone pola, że poprawnie zgadzam te rzeczy i że te liczby są tutaj nie we właściwej kolejności. No więc powiedzmy tak, spróbujemy czterdzieści dwa razy trzy, to nam daje sto dwadzieścia, nie, przepraszam, miało być czterdzieści dwa, a nie czterdzieści trzy. czterdzieści dwa razy trzy daje nam sto dwadzieścia sześć, jeśli dobrze liczę, czyli minus osiem. Powinniśmy mieć dobry wynik, jeśli dobrze policzyłem w głowie. W sensie inaczej, ja gdzieś tam pamiętałem mniej więcej, jaki ten był wynik, bo robiłem to wcześniej, ale, um, ale jak widzicie, liczyłem serio na serio teraz w głowie sobie, bo coś mi tam po prostu świtało. Um, dlaczego lubię tą grę? Jako dyslektyk Wordle dla mnie jest trudne. Nie jestem e, anglojęzyczny, E, inaczej, mówię po angielsku, ale tak jak mam sobie wybrać ja i wszystkie słowa, które spełniają jakieś kryterie, po polsku mam z tym problem, a co dopiero po angielsku. Więc bardzo często grałem z aplikacjami słownikowymi, które mi pomagały i tak moim zdaniem to trochę zabijało y, klimat tych gier, klimat tych zabaw, więc po prostu jakoś, że też lubię matematykę, y, nam się logika, matematyka przydaje w naszej pracy, bardzo się w to wciągnąłem. Przy okazji jest to jeszcze jedna podobna gierka, to się nazywa y, Samplit i to w pewnym sensie działa sudoku z liczbami, że mamy tutaj dwa rzędy liczb na górze i na dole i po prostu muszą nam się te liczby, wyniki zgadzać przez dodawanie, czyli musimy określić, co nam tutaj nie pasuje. E, więc dzisiaj dziwna gra się trafiła, bo jak widzicie, tutaj mamy zero, <laughs> czyli trzeba wszystko odznaczyć. E, I w ten sposób te gry mniej więcej e, znajdują, znajdujemy w nich nasze wyniki. I znowu, dzisiaj jest jakaś bardzo dziwnie prosta, bym powiedział, ta gra. E, tego nie robiłem, to po prostu miałem szczęście, że tak przez przypadek na szybko byłem w stanie nie zobaczyć tutaj wyniki. E, są takie przyjemne gierki logiczne związane z matematyką, myśleniem logicznym, które od czasu do czasu lubię zrobić, bo trochę nam pomagają w procesie. Dobra, ale już przeciągamy odcinek. W dzisiejszym odcinku spojrzeliśmy sobie wpierw na artykuł o podejmowaniu decyzji, gdzie czasami wybór nudnej technologii okazuje się być lepszym z perspektywy rynku, z perspektywy rozwoju naszego biznesu. A później w ramach rozgrywki popatrzyliśmy sobie na dwie gierki logiczne, Mathler i Samplit, które obecnie od czasu do czasu sobie robię. Obie działają na zasadzie wordle, czyli jest jedna gra na dzień. No i to wszystko. Życzę wam miłego poniedziałku.